Cześć, nazywam się Jarek, jestem ratownikiem medycznym, pomagam w szkoleniu między innymi ratowników górskich. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat nas, na takiej zmory nas turystów, czyli odcisków, jak sobie z nimi radzić, jak przeciwdziałać temu, żeby te odciski w górach nie wystąpiły. Zapraszam do oglądania.
Don't make me lose my mind, cause I'm looking like Wesley. Test me.
Najczęstszym powodem występowania odcisków są oczywiście złe dobrane buty oraz źle dobrane skarpetki. Pamiętajmy, że przy zakupie obuwia te buty powinniśmy troszeczkę sobie zmierzyć, troszeczkę w sklepie w nich pochodzić, nie kupować butów przez internet bez wcześniejszego mierzenia. O, oprócz tego też trzeba dobrać dobre skarpetki. Proponuję skarpetki z wełny merynosów, ponieważ są to skarpetki, które oddychają, gdzie stopa yy, czuje się naprawdę komfortowo. Propozycja ode mnie jest taka, jak przeciwdziałać odciskom. Podczas wędrówki starajmy się po dobraniu butów i odpowiednich skarpetek, podczas postoju, tak jak my teraz siedzimy, ściągnąć obuwie, wystawić stopy na słońce, żeby ta stopa troszeczkę pooddychała, bo odciski powstają przez to, że jednak tam jest ta wilgoć, gorąc i ta stopa się parzy w tych butach. Po dobraniu odpowiedniego obuwia i odpowiednich skarpetek, wędrując po szlaku, pamiętajmy, że podczas przerwy warto jest te nogi wyciągnąć z butów, żeby one się nie zaparzyły. W lecie oczywiście można w każdym miejscu wyciągnąć, żeby te stopy przeschły. W zimie możemy wejść do schroniska i wysuszyć te stopy, bo to jest jeden z takich większych problemów, jeżeli chodzi o otarcia na szlaku. Ale co zrobić, gdy do obtarcia już dojdzie? Oczywiście mamy parę sposobów. Jeden to jest taki, że możemy zakupić sobie w aptece plastry specjalne na obtarcia. Są to plastry, które zwą się tak zwana druga skóra. Są to plastry pakowane w parę sztuk w różnych rozmiarach. Po naklejeniu na obtarcie rana przestaje boleć, nie dostaje się do niej wilgoć i tworzy nam się taka miękka, bardzo fajna poduszka. Kolejny sposób, jaki możemy zrobić, żeby zapobiec otarciom, no to oczywiście jest zmiana skarpetek. Pamiętajmy, że jak czujemy, że w butach zaczynamy wrzeć i te skarpetki nie są odpowiednie, to zawsze miejmy w plecaku zapasową parę albo nawet dwie, żeby podczas wędrówki te skarpetki zmienić, żeby nie dopuścić do tego, żeby były rany na stopach. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje rady. Ja od siebie życzę Wam jak najmniej otarć na szlaku. Zapraszam Was do sklepu Martes, gdzie macie możliwość zakupienia skarpetek Merino. Zapraszam Was również do obserwowania strony Martes oraz mojej strony na Instagramie.